Kolejną niedzielę wielkanocną słuchamy dwudziestego czwartego rozdziału Ewangelii Łukasza. Łukasz ten dzisiejszy fragment tak rozpoczyna. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, on sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: dlaczego jesteście zmieszani, dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się i przekonajcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. dwudziesty czwarty rozdział dla Łukasza jest bardzo ważny. On tam zbiera, można by powiedzieć, w tym rozdziale całą Ewangelię. Wcześniej, przed tym spotkaniem, Pan Jezus spotkał tych dwóch uczniów, którzy tacy zrozpaczeni, bez nadziei, szli do Emaus i opowiadali o, o tych swoich zawiedzionych nadziejach i wtedy w drodze do nich dołączył Pan Jezus, głosił im słowo, wyjaśniał im, że to wszystko musiało się stać. Ich serca zaczęły napełniać się światłem, ogniem, a później go rozpoznali przy łamaniu chleba. No i wrócili do wieczernika, wrócili do pozostałych apostołów i rozmawiają o tym, że spot-, co ich spotkało w drodze i, kiedy, i że poznali Jezusa przy łamaniu chleba. I wtedy właśnie, kiedy oni rozmawiają, przychodzi Pan Jezus zmartwychwstały ponownie do nich i mówi: pokój wam. Ja kiedy słucham tej dzisiejszej Ewangelii, to mi chodzą po głowie przede wszystkim takie pojęcia jak realizm, rzeczywistość czy konkret. Po pierwsze, Chrystus, z którym my się spotykamy, to nie jest zjawa. To nie jest jakiś duch. To nie jest jakiś duch błąkający się po świecie bez celu i składu. To nie jest też ani iluzja, ani fata morgana. Chrystus realnie, konkretnie zmartwychwstał w swoim ciele i żyje. I chce wejść konkretnie z nami w bliskość. Dotknijcie się mnie.
Jezus zaprasza każdego z nas do tego, żebyśmy weszli z Nim w konkretną relację. On chce, żebyśmy się Jego dotknęli, a można by też powiedzieć, że On nas chce się dotknąć. Jeszcze ważniejsze może jest to, żeby On się nas dotknął. Warto jakby rozważając ten dzisiejszy fragment przypomnieć sobie te wszystkie sytuacje opisane w Ewangeliach, kiedy Jezus wyciąga rękę i dotyka chorych, ślepych, przywraca wzrok, głuchych, przywraca słuch, dotyka sparaliżowanych, oni zaczynają chodzić, albo kobieta, która cierpi na krwotok, dotyka się go, jest uzdrowiona i tak dalej, i tak dalej. Teściowa dotknięta, podniesiona z gorączki. Pan Jezus chce bardzo konkretnie, żebyśmy się Go dotknęli, a jeszcze bardziej może ważne jest to, żeby On się nas dotknął. I to jest realne. Nie spotykamy się z duchem i zjawą. Druga rzecz, która mi kojarzy się z tym fragmentem, zresztą to dwudziesty czwarty rozdział Łukasza bardzo pokazuje, te spotkania Zmartwychwstałego i oni go rozpoznają na ucztach. Bardzo konkretnie. Tym wyrazem bliskości, doświadczenia Pana Jezusa są uczty, oni jedzą z Nim. Tam go rozpoznają. I my dostaliśmy od Zmartwychwstałego bardzo konkretną ucztę, w czasie której możemy Jego dotknąć i On nas może dotknąć. To jest Eucharystia. Zresztą Sobór Trydencki to właśnie e, wszystkim niedowiarkom i tym, którzy są sceptyczni względem spotkania z Jezusem w Eucharystii, przypomniał właśnie tę prawdę, że w Eucharystii spotykamy się i doświadczamy realnie, prawdziwie, realnie, rzeczywiście i substancjalnie Pana Jezusa. Nie jakaś zjawa, nie jakiś duch, to jest realnie mogę dotknąć Pana Jezusa. To jest wielki dar zmartwychwstałego dla nas. I wreszcie trzecia rzecz, która mi jakoś przychodzi do głowy, związana z tym fragmentem Ewangelii, to że Jezus, który do nas przychodzi, jak mówię rzeczywiście, bardzo konkretnie, On też nas chce konkretnie obdarować. To nie jest tak, że On tylko przychodzi na przykład na nasze spotkanie w Eucharystii, patrzy na nas, a my klęczymy, dłubiemy w nosie, myślimy o tym, On tylko patrzy i nie wiem, rozlicza nas, <laughs> coś takiego. I my jesteśmy obojętni, On jest obojętny. No nie, On przychodzi z miłością. On przychodzi z konkretnymi darami. Dzisiaj na przykład przychodzi z darem pokoju. Proszę sobie uświadomić, jak bardzo my potrzebujemy pokoju. Jak ile, ile w nas jest nieszczęścia i takiej trwogi życia związane z tym, że mamy niepokój. Ten pokój, który Jezus chce dać, to nie jest tylko jakieś takie emocjonalne uspokojenie. My często sprowadzamy to do tego, tak byśmy chcieli na chwilę się tak emocjonalnie uspokoić. Ten pokój, który Jezus daje, to jest głęboki pokój ducha, moim zdaniem przede wszystkim związany z pojednaniem.
Pokój się bierze z tego, że, że Chrystus jedna mnie z Bogiem Ojcem, że Chrystus pomaga mi pojednać się sam ze sobą i że Chrystus pomaga nam pojednać się zmartwychwstały z innymi. Zobaczcie, że kiedy dzisiaj Jezus zmartwychwstały przychodzi do nich, to im mówi, że w Jego imię będzie głoszone nawrócenie, odpuszczenie grzechów. Jednym z największych darów, jaki daje nam zmartwychwstały, to możliwość pojednania się z Bogiem. Święty Paweł później będzie wołał z mocą: w imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Zobaczcie, że kiedy przychodzimy do spowiedzi, do zmartwychwstałego i mówimy Mu o swoich błędach, o swoich porażkach, otrzymujemy od Niego przebaczenie, uzdrowienie i słyszymy na końcu: grzechy ci odpuszczono, idź w pokoju. Bardzo, myślę, dla nas ważnym darem jest pojednanie z samym sobą. Im dłużej żyję, tym więcej widzę, jak ludzie nie są pojednani sami ze sobą, jak nie akceptują siebie, nie akceptują swojego życia, nie akceptują swojej historii życia. A przecież zmartwychwstały przychodzi do nas konkretnie w tym naszym życiu, nie w jakimś innym. I w tej konkretnej historii do nas przychodzi. To jest wielki dar, który Pan Jezus nam ofiaruje i który możemy osiągnąć przy pomocy Jego łaski, to jest pojednać się samym ze sobą, ze swoim życiem, z historią swojego życia. I wreszcie trzecia rzecz to jest pojednanie z innymi. W liturgii prawosławnej często nasi bracia śpiewają w okresie wielkanocnym taką pieśń. To dzień zmartwychwstania. Rozsiewajmy radość tego święta i obejmij, obejmijmy się. Bratem nazwijmy nawet tego, kto nas nienawidzi. Wszystko przebaczamy przez wzgląd na zmartwychwstanie. Jeżeli ja doświadczam zmartwychwstałego, Jego miłości i napełniam się Jego życiem w duchu, to jestem zdolny do tego, żeby przyjąć wszystkich braci, także nawet tych, którzy dla mnie są wrogami. Przychodźmy konkretnie do zmartwychwstałego i napełniajmy się Jego życiem w duchu, którego nam daje.